Hej ludzie, Mejos z tej strony. Witam was i chciałem was po pierwsze przeprosić, że się na kanale przez jakieś 2 tygodnie nic nie działo, ale miałem trochę pracy, miałem też trochę zanik weny twórczej, a nie chciałem nagrywać materiału, który byłby, no, że tak powiem, marny z mojej strony, bo bez żadnych emocji. <clears throat> Miałem też parę roboczych weekendów przez ostatnie 2 tygodnie i kompletnie mi się nic nie chciało. Dzisiaj w końcu mam trochę wolnego. <clears throat> Wybaczcie, bo chyba się przeziębiłem ostatnio. <clears throat> No i mam do was takie pytanie. Ci, którzy byli na streamach z Wiedźmina dwójki, wiedzą, że Wiedźmin 2 już się zakończył, tylko ja jeszcze nie miałem kiedy wgrać odcinków. I że na pewno przez ten weekend wgram resztę tych odcinków. Tam, nie wiem, zostały 3 albo 4 chyba. <clears throat> No i pytanie do was, co dalej? Bo mógłbym zrobić kolejną serię Achievement Run z Europy Universalis 4 lub zacząć Wiedźmina trójkę na najtrudniejszym poziomie trudności z przekonwertowanym save'em z Wiedźmina dwójki lub interesuje mnie nowy Sniper Elite 4. Jeszcze w to nie grałem, nie mam tego nawet jeszcze kupionego. Po prostu pytanie do was. <clears throat> Wolicie grę akcji, RPG czy strategię? Dajcie znać w komentarzach. A ja jeszcze tak od siebie dodam, że dzisiaj około godziny 18, 19, 18 będzie stream. A ten stream będzie właśnie z tej gry, którą sobie wybierzecie, o ile jakąś wybierzecie. Jeżeli nikt się nie zdecyduje na żadne komentarze, wtedy sam będę musiał wybrać sobie jakąś grę, którą będę kontynuować. Najprawdopodobniej wybiorę Wiedźmina trójkę. Ale zastanawiam się też nad Europą. <clears throat> Trochę w Europę nie grałem. I mnie taka chętka na Europę wzięła. Tylko nie do końca wiem, na jaki achievement się skusić, bo nie znam tych achievementów. Musiałbym siąść na Steama i trochę posiedzieć i pooglądać, jaki achievement by mnie interesował. Dobra, no ale to było na tyle. Dzięki za uwagę. Widzimy się dzisiaj, to jest w piątek, o godzinie powiedzmy, że 19. Na razie.